Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Call of Duty Modern Warfare 2. Misja 7, bliskie wsparcie.
Cień 1, tu Bravo 07. Oznaczymy naszą pozycję laserem.
Przyjąłem 07.
Jak znajdziemy Hasana?
Fajna misja, trochę inna. Działamy jako wsparcie z powietrza. Musimy jednak uważać, żeby nie niszczyć budynków ani nie zabijać cywilów.
Oznacz nas.
Cień 1, jesteśmy na wschód od kompleksu. Pozycja oznaczona.
Monitoruję. Tak jest. Potwierdzam kontakt.
07, potwierdzam sygnał.
Cień 1, uwaga. Hasan przemieszcza się razem z obstawą. Osłaniaj teren, my oczyścimy budynki. Odbiór.
07, potwierdzam. Ma ochroniarza.
Dokładnie, będziemy musieli osłaniać cały czas, ale czekać
My zabezpieczamy teren, wy wchodzicie do środka. Gotowi.
Zrozumiano.
cały czas musimy na rozkaz.
Szukaj celu z uzbrojonym strażnikiem. Znajdźmy tego skurwiela.
Cień 1, ze stajni wyjechała ciężarówka, jedzie na zachód.
Jasne? Śledzić ten pojazd.
Tak jest, śledzę cel.
Pojazd kieruje się na południowy zachód drogą gruntową. Mamy tu nieznane osoby. Zdaje się, że to kolejni rolnicy.
Są uzbrojeni?
No właśnie, to tylko rolnicy.
Nie, żadnej broni i strażników.
Zrozumiano. Szukajcie dalej.
Ale za to tutaj już mamy uzbrojonych ludzi. Ale musimy czekać.
Grupka ludzi właśnie wychodzi ze szklarni.
07. Niezidentyfikowani ludzie przy szklarni. Północny zachód.
Cień 1 przyjąłem. Widzę kilka celów. Naprowadzam.
Przełącz się na termowizję i obserwuj wskazany teren.
07. Nie widać celu. Co robimy?
Konwój wojskowy jest coraz bliżej. Robimy rozróbę. Może się ruszy i wtedy go łapiemy.
Graves, atakujcie cele na zewnątrz. Zajmiemy się budynkami, jak będzie czysto.
Przyjąłem 07. Nie wychylać się. Uwaga, atakować wyłącznie uzbrojony personel. Nie strzelać w budynki.
Okej. Cywile uciekli.
Likwidacja.
Okej.
No tak, dostał.
Okej, uciekł. Biegnie.
Strzelam!
Pięknie. Okej. Czekamy więc dalej na kolejny rozkaz.
Został jeszcze jakiś personel w okolicy?
Nie, zero ruchu.
Wszystkie widoczne cele zdjęte. Odbiór.
Cień 1, potwierdzam. Najpierw oczyścimy stajnię. Naprowadzam.
Cel w polu widzenia.
07, potwierdzam cel.
Okej, czekamy.
Możecie ruszać.
Cień 1, ruszamy. Jeżeli wróg wyjdzie, dajcie znać.
Potwierdzam.
Soap, kryj nas z prawej.
Tak jest.
Wchodzimy.
Padnij na ziemię!
Wypatruj, czy ktoś wychodzi.
To kobieta z dzieckiem, nie strzelać! Niezidentyfikowany personel opuszcza stajnię.
Szukaj Hasana.
Okej.
Przeładowuję! Widzisz wroga? Nie widzę. Przeciwnik oberwał. Graves, Hasana tu nie ma. Pusto.
Kolumna pojazdów zbliża się z południa.
Wroga piechota kieruje się do stajni.
Okej, ładnie się udało.
Przyjąłem, Ghost. Wyłaźcie stamtąd, kierujcie się na północ, już.
Jeden pobieg.
Graves, czysto. Jasne, ruszamy. Rozjebać ten budynek, już!
Przyjąłem, bliski ostrzał.
Dobra robota, cień jeden. Przebijamy się na zachód do szklarni.
Okej.
Więcej ludzi w szklarni.
Uwaga, w szklarni są uzbrojeni ludzie.
No dobra.
Kontakt!
Trzymać ogień!
Przełączmy na 40.
Hasan może być w środku.
Poczekajmy na rozkaz.
Możemy zajrzeć do wnętrza budynku?
Tak jest, chwila.
Nie widać celu, mamy tylko uzbrojony personel.
Ghost, cofnijcie się, bierzemy tę szklarnię na cel.
Zrozumiano.
Ognia, rozwal tę szklarnię.
Z wielką chęcią.
Cień 1, cel trafiony. Idziemy dalej.
Zrozumiałem, 07.
Okej.
Są już skończeni.
Dobić ich.
Gdzie on się podział? Musi być w tej bazie.
Cień 1, za ile przybędzie konwój?
Jest 6 kilosów stąd. Pośpieszcie się i eksfiltrujcie.
Dam znać, Rodolfo.
Dobra. Graves, załatwiamy eksfiltrację. Uwaga, na koniec atakujemy budynek główny. Odbiór.
Uwaga, mamy ruch w budynku.
Okej, teraz trzeba bardzo uważać.
Zrozumiano, 07.
Niech cywile sobie pobiegną.
Utrzymajcie pozycję, aż oczyścimy teren.
Tak jest. Cień 1, mamy wrogów!
Prosto w cel.
Nasi są pod ostrzałem.
Okej.
Zrób na nich zbliżenie. Atak udany.
Zabij go, no ja nie mogę tu strzelić. Okej. <laughs> Tutaj mogłem. Ktoś tam się kryje. Chyba użyję 40. Okej, zdmuchnęło ich. O, jeszcze jeden był. Wszyscy?
Otwieram ogień.
Nie wszyscy. 40.
Mamy ruch.
Cudownie. Atakuj wroga.
Droga wolna.
Ghost, zero ruchu. Co u was?
Wyliżę się. Pocisk trafił w płytę.
Dokładnie. Dzięki za wsparcie, stary.
Przyjąłem, 07. Uwaga, przy głównym budynku wrogu brak, ale brama została zastawiona.
Przyjąłem. Zrobicie nam wyłom?
Otworzymy wam przejście. Uwaga!
O, żeż kurde, jak przywaliłem.
Strzelaj w bramę. Rakietą albo 40.
Dobra. Już. Otwieram.
Bum.
Cel trafiony.
Ghost, droga wolna. Możecie ruszać.
Zrozumiano. Ruszamy.
No i dobra, zabawa trwa.
Ghost, nie widać ruchu.
Przyjąłem. Idziemy do wejścia.
Tak, widzimy was. Uwaga, konwój jest o 3 km stąd.
A my jak zawsze czekamy na rozkazy.
Spinać dupy.
Zrozumiano.
Alejandro, co z eksfiltracją? Na miejscu za 5 minut. Będzie gorąco.
No to do roboty.
Forsujemy.
Cień jeden. Namierzyłem Hasana.
Biega na górę.
Graves wyłazi na piętro.
Wbiega na górę.
Północny zachód.
Tu jest Hasan.
Możliwe, że to nasz cel.
Tak, to Hasan.
Okej. O!
Namierzyłem Hasana.
Cień jeden. Hasan namierzony. Idziemy po niego.
Więcej wrogów na podwórzu.
Przyjąłem 07. Osłaniamy was.
Biegu do środka.
Załatwić ich.
Cel schronił się w budynku na piętrze.
No dobra.
Południowy zachód.
Nasi się tym zajmą. Osłaniaj ich.
Na ziemię już!
Kurwa, kim jesteście?
Meksykańskie siły specjalne! Idziesz z nami!
Cień 1, tu Bravo 07. Mamy go! Cel przechwycony!
No nareszcie.
07. Jak eksfiltracja?
Tu Wiktor 1-1. Eksfiltracja za 2 minuty.
Uwaga, konwój wojskowy zbliża się do OD.
Zrozumiano. Do wszystkich jednostek konwój zbliża się do obszaru działań.
Przyjąłem cień 1. Macie dobre oko.
Ale jeszcze nie widać.
Alejandro, co robimy?
Są po stronie kartelu! Strzelać bez rozkazu!
Cień 1, słyszeliście?
Tak jest. Uwaga! Meksykańskie oddziały są traktowane jako wróg.
A, tutaj.
Możesz atakować konwój.
Ognia!
Tu się przyda coś mocniejszego.
Dobry strzał.
<laughs> Pięknie, no. Bum. Okej.
Nie wykrywamy ruchu.
Do wszystkich jednostek wykryte cele zneutralizowane.
No i bardzo dobrze.
Możecie kontynuować.
Przyjąłem cień 1. Eksfiltracja w drodze.
Dało się. Fajna misja, trochę inna, tak jak mówiłem, ale ciekawa.
Nie macie prawa! Kurwa, pej!
Być może to jeszcze nawet nie koniec.
Nie zostawiłbym was.
Ewakuujemy się przez Olmedę.
Możemy natrafić na opór.
Mamy wsparcie powietrzne, poradzimy sobie.
Dobra, jazda!
Cień 1, mamy przesyłkę. Wracamy do bazy.
Kaczek, żyłka, jebana przynęta.
Nie, to już koniec.
O to właśnie chodzi, cienie! Wiecie, że to kocham, kurwa! Łączcie z generałem.
Przyjąłem.
Graves, chcę dobrych wieści.
Mamy go. I właśnie eskortujemy go do bazy.
Pośpieszcie się, nie możemy go tak długo trzymać.
Przyjąłem.
Czyli mamy tutaj jakby dalszą część, mimo że to jest już kolejna misja.
Uwaga, nasi zatrzymali się na drodze.
Do wszystkich, co to za opóźnienie?
Cień 1, mamy ruch na stacji paliw przed nami. Możliwe, że to ludzie kartelu. Namierzam.
Zrozumiano, przeprowadzimy zwiad.
Tutaj będzie się działo, coś tak czuję.
Namierzyć tę stację benzynową, szybko.
Widzę cel.
Nawigacja, identyfikacja stacji benzynowej.
Tak jest, nakładka ustawiona.
Sporo nieznanych celów w terenie.
Poszukaj broni, sprawdźmy, czy ludzie kartelu proszą się o kłopoty.
Okej, tak jakby nic się nie dzieje tutaj. Ale teren jest spory.
Nie widać broni. Niezidentyfikowany personel na południe od stacji benzynowej.
Wygląda na sklep.
Cywile.
Zrozumiano, identyfikacja w toku.
Widzisz tam może kogoś?
Nie, z tej perspektywy czysto.
No to zaczynamy zabawę. Do wszystkich brak widocznych wrogów. Macie zielone światło.
Cień 1 zrozumiano, ruszamy. Rodolfo, w drogę.
Do cieni, drużyna terenowa w ruchu, osłaniajcie ich.
Ktoś przechodzi przez jezdnię.
Co on odpierdala?
Cień 1, chyba mamy tu problem.
No i oczywiście zasadzka, jak można było się spodziewać.
Drogi! Rodealo, Rodealo, robi go!
Na południu.
Po prawej!
Pojazd oberwał, jest na skrzyżowaniu.
Wstrzymać ogień, wstrzymać ogień!
Uzbrojeni ludzie na skrzyżowaniu.
Pieprzona zasadzka!
Okej.
Obserwator ognia, osłaniaj naszych ludzi!
Zdaje się, że nasi się przemieszczają.
Kryć się, kryć się!
Do wszystkich ostrzał niebezpiecznie blisko, zdajcie raport, jak będziecie mogli!
Ale ich tutaj dużo.
Cień 1 udało się. Nie ponieśliśmy strat. Hasan zabezpieczony.
07 zrozumiano. Pułkowniku Vargas, co dalej?
Cień 1, czegoś jest w budynku za nami, odbiór.
Chcą się bawić.
Nawigacja, oznacz ten budynek.
Czysto.
Nie strzelać. Cywile opuszczają strefę działań.
Spieprzają stąd. I słusznie.
Widzę naszych, są na dachu restauracji.
Dobra.
Rodolfo, wezwij helikoptery!
Tak jest. Baza! Tu Wiktor 3-1, proszę o natychmiastową ewakuację. Jesteśmy na dachu restauracji w Olmedzie.
Sprawdź na wschodzie! Widzę ruch na wzgórzu!
Dzień 1, jesteśmy pod ostrzałem RPG ze wschodu!
Wróg z RPG sprzątnięty.
Zrozumiano. Atakuję.
Widzę RPG.
Okej.
RPG zdjęty.
Rakieta!
Żołnierze kartelu przy kościele.
Zrozumiano. Kościół. Obserwator, ostrzelaj tych z kartelu, ale nie strzelaj w kościół. Mogą tam być cywile.
Uwaga!
Siekiera 3-1 w drodze, 5 minut!
Do wszystkich helikoptery ekstrakcyjne w drodze, 5 minut!
Okej.
Likwidacja.
Tak jest. Tak to się robi.
Kartel zbliża się do stacji benzynowej. Z północnego wschodu nadciągają pojazdy, cmentarz.
Jestem pod ostrzałem!
Szybko.
Dobry strzał. Brawo.
Pięknie.
Kontakt!
Ładuję amunicję, uwaga!
Atak udany.
Na razie brak ruchu.
Brawo 07, tu cień 1. Wszystkie widoczne zagrożenia zdjęte.
Pięknie.
Tak jest, nie mamy dużo amunicji, lepiej oszczędzajcie. Sierżancie, jak sytuacja?
Hasan zabezpieczony. Wciąż jest bucem.
A wy jesteście równie bezmyślni jak wasza broń.
Brawo 7-1, zamknij Hasanowi mordę.
Uwaga, cienie nadjeżdżają pojazdy. Boisko południowy zachód.
Uwaga!
Południowy zachód. Boisko!
Tak jest.
Obserwator, ostrzelaj tę pozycję z moździerzami.
Załoga moździerza zlikwidowana. Przeładowuję!
Tak to się robi. I jeszcze poprawimy.
Prosto w cel.
Wrogowie na południowym zachodzie.
Możesz atakować wszystkie cele. Niezły strzał. Prosto w cel.
Drużyna przeciwlotnicza na wschód od boiska.
Flary odpalone.
Armia przemieszcza się z północnego wschodu.
Skurcze byki.
Alejandro, piękny praca! Kończą nam się naboje!
Będą za minutę!
Niezły strzał. Brawo.
Ilu ich jeszcze?
Kontruję flarami.
Czysto?
Właśnie widzę, że przez boisko jadą pojazdy wojskowe.
O nie.
Śmigłowiec leci z południowego zachodu.
Tak jest. Wysyłają wszystko, co mają. No proszę, zwalczymy korupcję w jeden wieczór.
Zostały 3 magazynki!
Zostały mi dwa magazynki!
Kończy mi się amunicja!
Kurde.
Szykować noże!
Nie zginiemy na klęczkach!
Gdzie?
Pocisk nadlatuje.
Wóz pancerny jedzie drogą na północ.
Flary odpalone. Namierzył nas pocisk. Odpalam flary. Systemy obronne odpalone.
Cel dostał.
Ostro.
Prosto w cel.
Jestem pod ostrzałem!
Kontruję flarami.
N1, nie strzelać do cholery!
Namierzają nas!
Flary! Systemy obronne odpalone.
Gdzie ten oddział jest?
Celują w nas!
Tutaj jest.
Drużyna przeciwlotnicza zlikwidowana.
Pięknie.
Nie mogę ich zatrzymać!
Drużyna przeciwlotnicza padła.
Jest. Jest.
Obserwator, mamy drużynę budynek szkoły na zachód od szkoły.
Na południe, budynek szkoły.
Pocisk nadlatuje.
Flary!
Wrogowie przy budynku szkoły.
Do wszystkich jednostek, tu Siekiera 3-1. Nadciągamy z południowego zachodu. Czas 30 sekund.
Siekiera 3-1, tu cień 1, przyjąłem. Nasi są na dachu restauracji. Strefa lądowania będzie pod ostrzałem. Zostaniemy na stanowisku, żeby was osłaniać. Odbiór.
Okej.
Ostrzeliwują nas z południa, przy szkole!
Tak jest, nadciągamy. 3-1, bez odbioru.
Widzę drużynę przeciwlotniczą, na północ od mostu.
Ekstrakcja za 30 sekund! Tak jest! Szlak, koniec amunicji! Masz! Ostatni magazynek!
Namierzył nas pocisk! Rakieta! Rakieta!
Odpalam flary. Drużyna przeciwlotnicza zlikwidowana. Systemy obronne odpalone.
Ej, pojazd opancerzony blokuje nam wyjście! Potrzebne wsparcie powietrzne!
Obserwator, atakować te pojazdy! Kiedy te chuje sobie uświadomią, że Hasan jest nasz?
Biorą nas na cel.
Północ! Jednostki pancerne jadą przez most!
Więcej pojazdów pancernych przejeżdża przez most. Północna strona.
Cień 1, tu Siekiera 3-1. Jesteśmy na pozycji.
Przyjąłem 3-1, lądowisko jest na zachód od budynku.
Ale ostro tu się dzieje.
1 przyjąłem.
Brawo 07, przybyła ewakuacja. Idźcie na zachód od budynku. Czekają na was.
Zrozumiano cię jeden, idziemy!
Pocisk nadlatuje.
Ruszamy, jazda! Tak jest, ruszamy.
Tak jest!
Dzięki Bogu!
Zrozumiano. Brawo 07, lądowisko zabezpieczone. Możecie ruszać.
Zabezpieczone?
Zrozumiano, ruszamy.
Wreszcie?
Celują w nas.
Jeszcze nie.
Dodać kartelowi do myślenia, co? Oj ta, Herman. Stracili dziś coś więcej niż tylko żołnierzy.
Co masz na myśli?
Reputację. Las Almas wieści szybko się rozchodzą. 3-1, jesteśmy gotowi.
Cień 1, tu Siekiera 3-1. Personel i ładunek bezpieczny. Wracamy do bazy.
Udało się. No niezła misja.
Pięknie 3-1. Wszystkie cienie w drodze.
Na kola!
Widzicie wyraźnie?
Widzę.
Gotowe.
Dobra, przekaz na żywo.
Znasz arabski?
Nie.
A perski?
Nie.
No pewnie. Więc pozwolisz, że będę mówił po waszemu. Bo jesteście niedouczonymi kundlami.
Wygląda na to, że źle zaczęliśmy, Hasanie.
Mówisz do oficera sił specjalnych.
Jesteś przywódcą organizacji terrorystycznej.
I niby kto to mówi?
Jaki masz cel, majorze?
A w jakim celu zbombardowaliście mój kraj?
Cóż, zgaduję, żeby cię rozjebać?
Jesteś bezczelnym przygłupem. Nauczysz się szacunku, gdy twoja ojczyzna zapłonie.
Sprzedałeś się kartelowi, Hasanie. Więc gdybyś zniknął, nikt nie wiedziałby, gdzie szukać twoich jebanych zwłok.
Torturowanie mnie sprawiłoby ci przyjemność, co?
Skąd masz amerykańskie rakiety?
Nie obchodzi mnie, skąd je ma, a dokąd zmierzają.
Kojoty?
Tylko spójrz, Hasanie. Albo skończysz jako karma dla kojotów, albo zaczniesz gadać.
Jestem zakładnikiem. To nielegalne.
Jesteś jeńcem wojennym.
Iran nie toczy wojny z Meksykiem. Nie łamie żadnego prawa. To ci ludzie i ich dowódcy je łamią.
Ty i twój generał Gorbani złamaliście...
Ani słowa o nim! Zabiliście go! Zapłacicie za tę zbrodnię!
Ten dupek ma trafić za kratki i tam zgnić albo trafić do dołu z wapnem.
Generale, śmierć Hasana oznacza wojnę. Więzienie go jest nielegalne. W tej chwili to niebezpieczne.
Powiedz, że masz jakieś rozwiązanie, Laswell.
Właśnie nad tym pracuję.
Dowódco, pozwól to zakończyć.
Niczego bardziej nie pragnę. Lecz Laswell ma rację. Bez dowodów trzeba go wypuścić i podążać jego tropem.
Czy to żart? Dopiero go złapaliśmy.
Obawiam się, że nie.
No nieźle, musimy go wypuścić.
Znaleźliśmy coś w jego telefonie?
Tak, chyba mamy trop.
Dobrze. Odstawcie go i wypuśćcie. No dalej, idziemy.
Udało nam się zhakować dane z telefonu Hasana. Wskazują, że kontaktował się z kimś na wybrzeżu Hiszpanii, kiedy go złapaliśmy. Sygnał pochodzi z fermy, która służy kartelowi za dziuplę. Leży na odludziu, nad wodą.
Idealna do przemytu towarów, w tym i rakiet.
Musimy się tam dostać i poszukać rakiet. Zdjęcia pokazują 4 budynki i latarnie. Musimy zrobić zwiat w środku, ale okolicy pilnuje kartel.
Wysoka trawa ułatwia ukrycie się w odpowiednim stroju. Stroju maskującym.
Dokładnie. Będę wypatrywać ruchów i ewakuuję was łodzią.
Nie powinnaś być tam sama, Kate. Bez wsparcia.
Trójka to już tłum. To nie nasz rewir, John. Działamy powoli i po cichu. Jesteśmy tu nieoficjalnie, na własną rękę. Dam znać, kiedy będę na pozycji. Znajdźmy te pociski, nim Hasan odpali je nam za plecami.
No dobra, ale to już jest kolejna misja, dlatego ja sobie w tym momencie zakończę. Jeżeli materiał Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam!